No hejka. A dzisiaj, dzisiaj powiem Wam, co mnie irytuje w systemie pracy holenderskim, na co, na co można trochę narzekać, może nie można. Troszkę powiem Wam właśnie, co jest ok, a co nie jest ok. Pracując w różnych krajach, też w Polsce pracowałem, no nie mam może tak wiele, jakieś dziesięć lat się tam nazbiera razem. Mam jakieś doświadczenie, mam doświadczenie, mam, mam po prostu, mogę Wam po prostu podać przykłady tutaj dobre, a tam złe. Początkowo, zacznijmy od samego początku. To jest trochę, trochę dobre, trochę złe. Przerwy. Ja akurat nie spotkałem się jeszcze we firmie, gdzie by mi płacili za przerwy. No właśnie. Miałem jedną firmę, pracowałem dwanaście godzin, dwie przerwy po pół godziny, jedną płacili, drugą e, mm, nie. Więc miałem płacone za jedenaście i pół godziny. Ale w tej firmie, w której pracuję, mam trzy przerwy. No i to właśnie to wielu ludzi drażni, bo mam trzy przerwy, ale jestem w pracy dziewięć godzin, trzy przerwy, pół godziny, dwa razy po piętnaście, za darmo. Rozumiecie? Nic pracodawca nie płaci, nawet jednej przerwy. <laughs> Powiecie, no, sknera, no ale Holendrzy tacy są. Kto, kto już był w Holandii, kto, kto słyszał o Holendrach, to na pewno słyszał o tym, że to jest bardzo, bardzo taki chciwy naród. Oni są bardziej sknery niż my, pamiętajcie. Więc e, dlatego nie płacą też za, za mm, przerwy. Owszem, zdarzą się jakieś firmy, ale to jest rzadkość. E, ja pracując tutaj e, już trochę lat w różnych firmach, powiem Wam, że nigdzie mi nie płacili za przerwy. E, nawet na stoczni jak byłem, e, przerwa była odciągana. Więc e, to mi się bardzo nie podobało w Polsce. Nie podobało, nie podoba do dzisiaj, bo jeszcze, jeszcze siedzę w Holandii. Jeszcze do dnia dzisiejszego jestem w Holandii, więc w Polsce idziemy na szóstą godzinę, I o czternastej wracamy, mamy dwadzieścia minut przerwy, którą płaci Wam pracodawca i często jeszcze tam dziesięć minut jest kawa, czyli pół godziny praktycznie macie takie gratis. Jeszcze ludzie narzekają, pamiętam, ja też byłem w Polsce, też narzekałem, co tak krótko, wolelibyśmy dłużej, bla bla bla. Ale dopiero zobaczyłem za granicą, że jakie to jest fajne, jak nie trzeba siedzieć tyle godzin, słuchajcie, więc idąc, idąc do pracy w Polsce na szóstą, kończysz o czternastej. Tutaj idąc na szóstą, będziesz robić do piętnastej, ale najczęściej tutaj zaczynając tę pracę, to się pracuje siódma, ósma godzina. Więc idąc na ósmą do pracy, normalnie do szesnastej robisz do siedemnastej. Wracasz do praktycznie koniec dnia, a jak chcesz jeszcze nadgodziny zrobić, to już w ogóle jeszcze tam pół godziny dochodzi tego. Zrobić, zrobić dwanaście godzin, to musisz trzynaście i pół chyba siedzieć. Kurde, nieporozumienie. Nieporozumienie to tutaj jest w tym, w tym kraju totalne. Yy, I myślę, i myślę, że to jest najgorsza rzecz, znaczy najbardziej drażliwa rzecz, jaka mnie tu denerwuje. E, więc e, resztę rzeczy e, na przykład są na plus. Na plus jest to, że e, ja robiąc tutaj w większości we firmach, mm, rzadko się spotykałem z, ze zmianami. W Polsce dużo firm robi na zmiany, e, mają tak zaplanowane wszystko, że robi się pierwszą, drugą, trzecią zmianę, albo pierwszą, drugą. Na szczęście tutaj nie mam tego, nie wyobrażam sobie z powrotem. Robiłem kiedyś, robiłem kiedyś na zmiany, na stoczni, bo było dużo roboty, ale to było chwilowo, tak, chłopaki też robili jedną, jedną zmianę. Uważam, że spawacz w ogóle nie powinien pracować w nocy. Nie dość, że w nocy oczy są zmęczone, przy spawaniu też się męczą. Podwójny strzał dla oczu, więc nie powinno się raczej na nockach. Każdego kusi, bo tam jest dodatek, wiadomo jakiś, ale, ale te pieniądze nie są tego warte. Dodatek jest wcale niewielki, tam nie pamiętam ile procent, ale nie jest tak, tak dużo, żeby po prostu spawać jeszcze w nocy. W dzień wystarczy się pomęczyć. Kolejna rzecz, jaka mnie denerwuje, właśnie nie, denerwowało mnie w Polsce. W Polsce mnie denerwowało to, że nie było radia, że nie było muzyki na hali. Tutaj po prostu wspaniale, na stoczni oczywiście tego nie ma, ale na takich mniejszych zakładach, no ja nie mam taki mały zakład, tam ze trzysta osób pracuje, radio, węzeł, kolumny, muzykę puszczasz, leci radio cały dzień. Oczywiście wiele ludzi narzeka, że cały czas to samo radio, że powtarzają się te piosenki tego. Słuchajcie, człowiekowi nigdy nie dogodzisz. Ja uwielbiam muzykę, ja mogę cały czas pracować z muzyką. Znam przecież wielu spawaczy, którzy pracują ze słuchaweczkami, muzykę ze swoją zapuszczają w miejscach właśnie tak na stoczni, gdzieś tam wejdzie się pod pokład, nie ma muzyki, niczego, sobie słuchają, bo też uwielbiałem muzykę, więc to jest bardzo duży plus. W Polsce mój majster, kiedyś mieliśmy radio, to przyszedł, zabrał te radio, bo powiedział, że nie można. Oczywiście boją się tego, że będą musieli płacić Abonament radiowo-telewizyjny i firma musi duże później pieniądze, wiecie, jak firma ma obrotów ileś milionów rocznie, to tam zapłacenie paru tysięcy to to nie byłby majątek dla nich, ale żeby ułatwić pracę. Właśnie tutaj w Holandii starają się zachęcić w ten sposób, że, że tak bardziej taką przyjazną atmosferą. Jak już kiedyś Wam powiedziałem, mam na przykład w firmie Wi-Fi. E, ogólnodostępne Wi-Fi, mogę sobie, e, od razu przychodzę, pierwszy dzień przyszedłem, do, na tablicy pokazał mi majster, tu jest Wi-Fi, zapisz sobie, żebyś miał internet darmowy. To jest kolejna taka, kolejny taki bonus, nie musisz korzystać ze swojego internetu, jeżeli masz na kartę, masz limit tego internetu, nie musisz go tracić. Widzicie, to jest taki kolejny bonus, co w poprzednim odcinku mówiłem o tych bonusach, o tym akurat zapomniałem, ale kto oglądał, to pamięta, o czym gadałem. Więc yy, przerwy to jest coś, coś właśnie takiego najbardziej drażliwego. Myślę, że raczej nie ma tutaj e, takich więcej takich denerwujących rzeczy e, w tych, tych zakładach, które, nie wiem, w Polsce były, tu nie ma. Więcej minusów widziałem w Polsce. E, przede wszystkim, e, czego tutaj nie ma, tego, tego bata. Słuchajcie, takiego bata nad tobą. W Polsce brygadzista musi, musi was gonić. Tutaj jest tak raczej lightowo. Oczywiście musi wam czasami zwrócić uwagę, że za mało robicie albo e, w ogóle gdzieś łazicie, ale, ale to nie ma żadnych takich jakichś większych konsekwencji. W Polsce zaraz już cię chcieliby wywalać, bo, bo gdzieś tam coś tam. E, to na pewno jest tutaj też fajne i, i nie chciałbym po prostu wrócić do tego tyractwa po prostu w Polsce. E, no, myślę, myślę, że to będzie wszystko. Jeżeli ktoś tutaj jest z Holandii, z Holandii, jeżeli ktoś jest oczywiście z Polski, ale przyjechał do Holandii, pracuje tutaj, może, może się podzieli z nami, może pod spodem napisze, co go tu denerwuje w tych, w tych tutejszych przepisach i, i podzieli się ze wszystkimi. Z mojej strony to będzie wszystko. Mam nadzieję, że coś tutaj po prostu jeszcze się odezwiecie. Do następnego razu. Pozdrawiam, cześć. Filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. E, A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!